Prywiet. Co ty dyłajesz?
Русский ублюдок!
Ty ruski oblechu, ty. Co tam? Co ty dyłajesz? Jak ty chyba zawód? Ja nie понимаю, co ty pierdolisz.
Пердолку свою закрой.
W Yeti się bawisz?
Как тебя зовут?
Nie zawód. Olivier Giroud. Jesteś głupi. Szty debil. Szty debil. Kurwa, nie wiem, chłop się bawi w Pottera, kurwa, i mi jakieś czary rzuca. Harry Potter, Harry Potter, ty nie rzucaj na mnie klątwy. Ja dobry chłopak jestem. Nie wiem, to jest jakaś kurwa, jakiś czar na to, żeby deszcz zaczął padać jutro? Klątwa na deszcz? Co, ty, ile ty pijesz? Ty zmieniasz szklanki bardziej niż Leksiu Wicki. <clears throat> No nie rób tak, proszę.
Ну что ты хотел от меня, долбоеб?
Czy ty tak nie robić już, proszę.
Ты ебаный
Krztusisz się czy dusisz?
Лалки, лалки, лалки.
Lubisz lalki? Lalki. Szty lub lalki. Szty lub lalki.
Лалка.
Kurwa, nie, ten typ jest jebnięty, kurwa. I wy chcecie, żebym ja na Rosji siedział, jak tu takie rzeczy się dzieją? Chłop jakieś klątwy, kurwa, rzuca czary.